Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Panie Stworzycielu. Każdego dnia pozwalasz ludzkim duchom się wysilać, aby mogli w świadomości swojej do Ciebie się przybliżać. Pozorne przeszkody są nauką i doświadczeniem, darem danym do rozwijania i poznawania. Uczą cierpliwości i wytrwałości. Gorączkę rozumu obniżają i okazuje się, że warto było trochę poczekać, więcej przeżyć i mocniej się zastanowić, aby bez wejścia było na błędną ścieżkę rozumowego uczuć pozbawionego życia. Cały świat wspaniały, gdy go poprzez swoje uczucia przeżywacie. Tu należy się wysilać, samo bez przyjścia. Wszędzie trzeba sięgać i próbować, choć zdarza się fałszywy i zgniły owoc dostać. Ale wtedy jest nauka, na której można swoje doświadczenie budować. Miłość i prawda oraz wola Panie Twoja, wyrażona w objawieniach woli Bożej i Wielkiej Księdze Objawień, jest słowem zapisana. Słowo zależności opisuje. Wystarczy sprawdzać i badać, przeżywając dzień powszedni, a obraz rzeczywistości pojawia się w całości. We wszystkich barwach patrzy się na życie przez pryzmat objawień woli Bożej i Wielkiej Księgi Objawień, osiągając tak właściwe poznanie. Wszystko, Panie, jest takie proste, lecz wymagające, konkretne, bez luk, logiczne. Wszędzie widać przejaw żelaznych i konsekwentnie działających Twoich, Panie, praw. Jeszcze nigdy tak człowiek był tu na ziemi blisko Ciebie, Panie. Tak mało trzeba, aby osiągnąć upragnione poznanie. Wystarczy sięgnąć i pracować we dnie i w nocy. Efekt to miłość duchowa, szczęście, radość, zdrowie i wiele, wiele więcej. Każdy, każdego dnia ma wiele nowych możliwości duchowego wzlotu. Może też wybierać źle i bez nauki się upada, lecz trzeba wstawać i ruszać dalej, a spać duchowo nie, bo budzenie będzie gwałtowne i przykre, będzie mocno bolało. Lecz gdy dobro się osiągnie, to wielki duchowy skarb, drugi go wyczuje i też go będzie chciał. I tu bez dawania sobie go skraść. Gęsta materia, ziemia, to kraj ciągłej duchowej czujności. Aby dobro otrzymać, trzeba ciągle dobro w sobie utrzymywać.
Da wszystkim poważnie poszukującym dużo przeżyć, a mając za przewodnika Słowo Pana, to gwarantowane jest. Stawką jest duchowe życie lub upadek. Innej drogi brak. Dlatego pomoc w żywym Słowie jest dziś wyjątkowo mocno osiągalna na tej ziemi. Taki oto czas sądu ostatecznego jest. Wystarczy obejrzeć parę informacji codziennych, aby się opamiętać i z codzienności szarej wyrwać się, aby służąc Panu w świetle stać poza sferą rozkładu. Piszę te słowa dla tych, którzy chcą na lepsze się zmienić, chcą powietrzem oddychać świeżym za dnia i pomagać tam i tym wszystkim, którzy w duchu chcą radośnie trwać, być w duchowym ruchu i pożytecznym według Pana prawd. Pan Stworzyciel jest miłością i prawdą oraz wolą. Jest Pana Słowo. Światło pochodzi od Pana, to życie. Więc czego można jeszcze chcieć? Wystarczy się radośnie otworzyć i działać, a w pozytywnej pracy jest duchowy wzlot. Wola Pana wymaga. Ludzki duch ma możliwość wyczucia tego ciśnienia i może jemu ulec, aby się uratować. Chce ktoś inaczej, siła go zegnie i złamie na zawsze. Tego ludzkość dziś chce, bo swoim postępowaniem od tysięcy lat daje nikłą nadzieję na jakąkolwiek pozytywną zmianę i poprawę. Dajecie wyraźny impuls do zniszczenia się. Codziennie złymi wyborami niszczycie się i tworzycie złe oraz chore klimaty rozkładu, fermentu, klimaty ciemności. Lecz tym razem wasze chcenie przed potęgą Pana zmieni się w pył, a wy razem z nim.